Dzień dobry. No nadszedł wreszcie ten dzień, że mogę Państwa konkretnie, precyzyjnie zaprosić na pierwszą premierę po lockdownie, po drugim lockdownie na Arszenik i Stare Koronki. Gramy od trzynastego przez cały tydzień, od soboty do następnej niedzieli. Oczywiście w tej wersji dla pięćdziesięciu procent widowni, także zapraszamy do kas, do internetu, czekamy na Państwa. A tam z tyłu za mną właśnie trwają próby Prawieku Olgi Tokarczuk. To już następna premiera, która będzie gotowa na Dzień Teatru dwudziestego siódmego marca. My oczywiście po tym całym tygodniowym maratonie z Arszenikiem wracamy do y, sztuk, do pozycji, które były bardzo krótko w repertuarze z powodu tych kolejnych pandemii, więc gramy zaraz potem Trzech Muszkieterów, czwartek, piątek, sobota, niedziela, znakomita komedia, znakomite role. Potem wzruszający spektakl w okolicach Dnia Kobiet. Wprawdzie Dzień Kobiet to jest poniedziałek, ale gramy do siódmego. Rozważna i romantyczna. Ja myślę, że nie tylko panie, ale panowie powinni ten spektakl zobaczyć. Później przypominamy Państwu po rozważnej, romantycznej prawdę, bo też mamy bardzo wiele sygnałów, że widzowie na to czekają, na wznowienie. I potem premiera, która też się opóźniła z marca na, na czerwiec. Nastazja wychodzi za mąż na naszej małej scenie tydzień przed Prawiekiem, czyli praktycznie powtórzymy wszystkie nasze premiery roku poprzedniego i tego, co w tej chwili przygotowujemy. Proszę Państwa, z wielką radością ogłaszam Teatr Miejski za otwarty od trzynastego, a na Państwa czekamy.